Hej, tu Polska, dziś będzie odcinek z Country Balls. Zostawcie subika oraz lika, a ja będę robił więcej Country Balls.
Ukraina wojna.
Nie poddam się.
O nie, Rosja pokonuje Ukrainę, muszę się zacząć bronić przed Rosją.
Zadzwonię do USA po trochę wojska do walki z Rosją. Halo USA, mogę trochę wojsk, bo mnie Rosja atakuje.
Jasne, trzymaj wojska.
Dziękuję. O nie, to już jest mój koniec niestety, ale może kiedyś wrócę silniejszy.
Tak, wreszcie pokonałem Ukrainę i teraz stałem się silniejszy. O nie, Rosja pokonała Ukrainę, więc ustawiam wojska na granicy w razie ataku Rosji na mnie. Pora zaatakować tych trzech małych wypierdków.
Nie pokonasz nas. O nie, to nasz koniec.
Haha, wreszcie pokonałem tych trzech wypierdków. O nie, siła Rosji się bardzo zwiększyła, więc muszę zaatakować Białoruś, żeby moja siła też była potężna. A więc Białoruś, wypowiadam ci wojnę.
Nigdy się nie poddam, Polsko.
Haha, teraz jestem silniejszy. Sytuacja w moim kraju jest słaba, coś czuję, że za niedługo mój kraj upadnie.
Teraz porą na ciebie, Mołdawio, wojna.
Tylko nie to.
Haha, ale jestem potężny. O nie, siła Rosji się zwiększa co chwilę, czuję, że Rosja wypowie mi wojnę. Polsko, wojna. Miałem rację, Rosjo, nie poddam się. Dzwonię do USA po wojska. Halo USA, czy mogę trochę wojsk? Jasne, trzymaj wojska. Dziękuję.
Dzwonię do Chin po wojska. Chiny, dawaj wojska.
Masz.
Dzięki. Danio, mogę tą mała wysepkę.
Jasne, Polsko, trzymaj.
Tak, wreszcie pokonałem Polskę, jestem potężny. Ów, zapomniał to tej małej wysepce.